Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, wydawałoby się, że dzisiejsza Ewangelia jest opisem bardzo banalnej, wręcz prozaicznej sytuacji. Odwiedziny. Chrystus odwiedza dwie kobiety, z których jedna wybiera Jego słowo i naukę, a druga krząta się, aby przyjąć gościa. Wydaje nam się może zbyt kontrowersyjne stanowisko Chrystusa, który miałby pochwalać bezczynność, powiedzmy lenistwo, a nie nagrodzić pracowitości i zadośćuczynienia przykazaniu gościnności, jakie było zapisane w Torze i obowiązywało Żydów. Ale to tylko pozory, bo oto w tym dialogu ujawnia nam się zupełnie inna treść. Chodzi o kryteria, jakimi człowiek kieruje się przy dokonywaniu swoich wyborów. Chodzi nam o hierarchię wartości, jakimi kierujemy się, kiedy myślimy o drugim człowieku, a jednocześnie możemy zapomnieć o tym, co najważniejsze, czyli o Bogu. Dzisiejsza scena jest kluczem literackim, który mówi o tajemnicy umiejętności odczytywania znaków. Bo w tym miejscu należy zapytać o nasze wybory. Wybieramy przecież codziennie. Czym się kierujemy? Jakie mamy kryteria? Kiedy wchodzę na drogę kłótni lub złowrogiego milczenia przenikającego dom, wtedy decyduje mój egoizm, a zapominam o tym, iż znak Boży mówi o łagodności, przebaczeniu i wyrozumiałości. Łagodność, a nie zawziętość. Dlatego dzisiejsza Ewangelia na pytanie, co liczy się przed Bogiem i jakimi kryteriami powinniśmy się posługiwać, odpowiada wprost. Trafne wybory według miłości, zgodne z wolą Bożą. Jeden z uczniów Arystotelesa, greckiego filozofa, zadał mu pytanie: Dlaczego człowiek ma 10 palców, dwoje oczu, dwoje uszu, a tylko jedne usta i jeden język? Arystoteles po namyśle odpowiedział: ponieważ człowiek musi pracować 10 razy więcej niż jeść, a widzieć i słyszeć 2 razy więcej niż mówić. W tej dosadnej sekwencji zawarta jest istotna prawda dotycząca życia człowieka. Każdy z nas w dokonywaniu wyborów tych życiowych i religijnych powinien kierować się umiarkowaniem i roztropnością. Niestety nie jest to takie oczywiste i mamy osobiście jako ludzie często wątpliwości co do trafności dokonywanych wyborów. Na jednym z cmentarzy 40-letnia kobieta chowała swojego 17-letniego syna, który zginął w wypadku samochodowym. Po uroczystości podeszła do księdza i zadała mu tylko jedno pytanie. Dlaczego? Powtarzała to jak mantrę, udowadniając księdzu, że jej rodzina jest religijna, że wszyscy regularnie przystępują do spowiedzi, wspomagają dzieła misyjne, a sąsiadka natomiast żyje na bakier z kościołem, a wszystko się jej udaje. Co więc liczy się przed Bogiem? Jakie wartości i jakie wybory niosą ze sobą błogosławieństwo? Przyznajmy się do tego, że nieraz i nasze myśli podobne są do owych pretensji matki chowającej syna. Dlaczego inni z dala od Boga i Jego przykazań, hołdujący swoim własnym skłonnościom, żyją lepiej, godniej, wygodniej niż my, którzy wybraliśmy drogę przykazań, niekiedy wyrzeczeń? Wszystko to kłóci się z naszą ludzką logiką. Ale tak do końca, moi drodzy, nie jest. To tylko i wyłącznie nasza ludzka logika. Tak jak logika, która mówi w dzisiejszej Ewangelii, dlaczego Marta Wybrała posługiwanie i miała pretensje do Marii, iż ta słuchała Pana, a nie była czynna i nie usługiwała. Wolter, który z daleka był od chrześcijaństwa, napisał dość sarkastycznie: w niebie będziemy się dziwić trzema rzeczami. Tymi, których tu nie ma, tymi, którzy tu są i nami samymi, w jaki sposób się tu znaleźliśmy. Niezbadana jest mądrość Boża, kiedy podejmujemy wybory i w jaki sposób zasługujemy na Jego nagrodę. W kontekście dzisiejszej Ewangelii i tych dwóch postaci należy sobie odpowiedzieć na to trudne skądinąd pytanie. Dziwimy się i będziemy się dziwić w niebie, powtarzając Woltera, tymi, którzy tu są, a przecież za życia uważaliśmy, że nie zasługują na żadną nagrodę. Tymi, których tu nie ma, a przecież byli dla nas drogowskazami, idolami, przykładami życia duchowego, religijnego, społecznego, a jednak tam się nie znaleźli. I w końcu zdziwimy się tym samym sobą, dlaczego my się tu znaleźliśmy. A wtedy Bóg otworzy nam oczy wiary, ukazując, ile naszych wyborów, tych, których przez świat i przez nas nie było docenianych jako wybory dobra, jako wybory trafne, choć były ośmieszane przez świat i przez innych ludzi, spowodowały, że staliśmy się uczestnikami nieba. Moi drodzy, każdy z nas staje codziennie wobec wyborów, ale musimy pamiętać, że życiowe wybory powinny zawsze być poprzedzone tym jednym fundamentalnym zmysłem obecności Boga, bo wtedy ten wewnętrzny kompas nie pozwoli nam zagubić się w życiu, nie pozwoli zboczyć z drogi, choć niekiedy te drogi są kręte, ale jak wiemy, tylko Bóg potrafi pisać prosto po krętych ścieżkach ludzkiego życia. Syn zamożnych rodziców spodziewał się, że z racji ukończenia studiów i zdobycia dyplomu magistra otrzyma w prezencie ulubiony sportowy samochód.
Miał powody to o tym sądzić, bo gdy okrężnie mówił o tym ojcu, ten nigdy nie zaprzeczał. Po otrzymaniu dyplomu syn wchodzi do gabinetu wykształconego ojca, aby się pochwalić, pokazuje mu dyplom i spodziewa się otrzymać obiecaną nagrodę. Ojciec naturalnie pogratulował synowi i wręczył mu pięknie opakowany prezent. Syn rozpakował paczkę i zobaczył w niej oprawioną w skórę Biblię z jego nazwiskiem na grzbiecie. Młody człowiek ze złością rzucił pudełko i Biblię na biurko ojca, mówiąc: tak wiele masz pieniędzy, a dajesz mi tylko Biblię? Zdenerwowany i obrażony wybiegł z gabinetu ojca i zerwał z nim kontakt. Ojciec wielokrotnie usiłował z nim przez lata nawiązać kontakt, porozmawiać, ale syn milczał. Syn, jakby obrażony na Boga i Biblię, zaczął podejmować w swoim życiu własne wybory. Uważał, że najlepsza cząstka to jego osobisty wybór bez Boga, bez Ojca, bez wewnętrznej mądrości. Małżeństwo się rozpadło, sięgnął po narkotyki, stracił pracę. Ale pewnego dnia otrzymał telefon, że ojciec nie żyje i ma stawić się u adwokata, aby odczytać testament. Okazało się, że zmarły ojciec zapisał mu cały majątek. Ten z pewnym poczuciem winy, ale też i z sentymentem przybył do domu i zaczął porządkować rzeczy po zmarłym ojcu. Wszedł do jego gabinetu i zauważył rzucone złością pudełko z Biblią, które ofiarował mu ojciec. Otworzył na stronie zaznaczonej przed ojca i zobaczył podkreślone słowa. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. W trakcie czytania tego wersetu biblijnego wypadł z niej kluczyk do samochodu z przyczepioną wizytówką salonu samochodowego, w którym czekał na niego wymarzony samochód. Na kartce z datą ukończenia szkoły był napis: Dar kochającego ojca.
Dopiero teraz syn zaczął rozumieć, że na pierwszym miejscu powinien postawić dar mądrości Bożej zawartej w Biblii, a wtedy wszystko inne, również i materialne rzeczy, by go nie ominęły. To jest współczesna opowieść o Marcie i Marii. Marto, Marto, zabiegasz o tak wiele, a potrzeba tylko jednego: wybrać to, co decyduje o naszym zbawieniu, wybrać świadomość Boga, a wszystko inne stanie się naszym udziałem. Amen.